Ten dziadek ma największą emeryturę w Polsce. Przepracował sześćdziesiąt dwa lata i nigdy nie był na L cztery. Brzmi nierealnie? A jednak. Mieszkaniec Zabrza pobił rekord i pracował aż do osiemdziesiątego szóstego roku życia. Za swoje zaangażowanie ZUS wypłaca mu teraz ponad czterdzieści osiem tysięcy miesięcznie. To najwyższa emerytura w Polsce. Jak to możliwe? Każdy dodatkowy rok pracy i wysokość odprowadzanych składek mają ogromny wpływ na świadczenie. Rekordzistka wśród kobiet, seniorka z Kujaw, przepracowała sześćdziesiąt jeden lat i również może cieszyć się pokaźną emeryturą wynoszącą ponad trzydzieści siedem tysięcy złotych miesięcznie. A teraz przeskok na drugi biegun. Najniższa emerytura? Zaledwie dwa grosze. Taką kwotę otrzymuje mieszkanka Biłgoraja, która przepracowała jeden dzień. Różnica jest szokująca, prawda? Czy w takim razie opłaca się pracować dłużej? Podziel się swoją opinią w komentarzu. Czy ty byłbyś w stanie pracować aż do osiemdziesiątego szóstego roku życia?